Siema, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, tylko że to będzie inna seria, ponieważ że to będzie seria z recenzjami różnych filmików. Podsyłajcie mi linki właśnie w komentarzach, czy sam poszukam jakiś inny fajny. I tak, po pierwsze, dlaczego nie było filmików, to, że strasznie jest dużo zadawane do domu, no, w szkole jest dużo zadawane do domu i nie mam czasu jak nagrywać. I po drugie, wiem, że obiecałem wam, że po 11 subie będzie z kamerką, zresztą bodajże, że na kompie, ale to już zrobię na święta, bo tutaj za bardzo na komputerze nie mogę, bo mój komputer jest już stary i nie ma dwóch części i nie wiem, czy będzie współdziałał jakiś program. Więc możliwe, że na święta pojawią się jakieś filmiki z kompa i też jak mój tato wróci z zagranicy, bo kupił laptopa właśnie. Musiał go wziąć za granicę. I możliwe, że się będą pojawiać z laptopa. Z kompa właśnie. I dobra. Zaczynam od recenzji. Muszę szybko przejść. Zatrzymane. Dobra, mam nadzieję, że będzie dobra głośność. Zaczynamy. Ogólnie później zmniejszę ekran i będziecie mogli zobaczyć tytuł tego filmiku i youtubera, który to wrzucił na YouTube'a.
Think that I found myself a cheerleader.
Lagi mam. <laughs> Tego się najbardziej śmiałem, jak to oglądałem. <laughs>
Oh, dude. You think this coffee is strong?
Okej, <laughs> ja tu na chwilę zatrzymam, bo muszę powiedzieć, o co w tym chodzi. Tutaj typek ma namalowane oczy, gdy śpi i tutaj gościu się pyta, czy chce się napić, czy no, chce spróbować kawy, a ten typek śpi i ma namalowane oczy na powiekę.
To też jest dobre. Tutaj baba śpi. To jest jakiś i typek ma zabawkowy samolot i ją nagrywa. Ona tak chrapie trochę jak samolot. Daleko. A to też jest też lubię.
Yeah, hit it in my whip, that be nasty. Bad bitch, got attitude, nasty. Ooh, she the don't kiss her, that be nasty. All that fucking so nasty.
Playing football blind.
Anything's possible.
<laughs> To jest gruba, który nie normalnie należy nie potrafi wyhamować.
Remy, come. Remy, sit. Speak. Good boy.
To każdy powinien to kojarzyć. Albo to wiewiórka.
That right there.
What the f is this?
Watch your profanity.
All right, I'm sorry.
Dobra. No. Sorry. Tak, to jest, jak widzicie, nie zasubowałem go. Tutaj tytuł jest tego filmiku. Tło. Właśnie. I jest też nazwa tego youtubera. I zaraz do was wracam. Chcę poszukać jakiegoś innego fajnego filmiku, który mógłbym pokazać. Bo to będzie za krótki trochę odcinek. Dobra, jestem z powrotem. Znalazłem jakiś fajny filmik. Od tego samego youtubera oczywiście. Też jest fajny. I mam nadzieję, że wam się spodoba i parę rzeczy będziecie znać. Mam nadzieję, że chociaż jedną albo dwie. Bo tutaj one są akurat znane. Dobra, no to lecimy. To jest Kevin sam w domu. I dzisiaj jest taki. Tego grubasa powinniście kojarzyć. Teraz tam pewnie.
Huh? Who? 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 What are you, a fucking owl? Who is she?
I tak, kto tu oglądał wrestling?
Welcome to Jurassic Park.
Jeśli ktoś wie, to no mnie prosi.
Allah Akbar! Allah Akbar! Bum.
Hi, I'm Paul.
Hello, motherfucker.
Motherfucker, hello. To powinniście kojarzyć i tego grubasa. Dobra, oczywiście macie tytuł tutaj na dole. I tego samego youtubera. Więc dziękuję wam bardzo, bardzo serdecznie za obejrzenie. Subskrybujcie, komentujcie, łapki w górę. I piszcie w komentarzach, czy chcecie więcej takich recenzji. Jeśli będą jakieś długie odcinki, to tylko będzie... Jeśli będą jakieś długie filmiki, to tylko będzie jeden lub dwie, jak w tym filmiku. To cześć!